Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale wlodipawel87. Dzisiaj przetestujemy sobie kolejną betę, która jest dostępna w sklepie Microsoftu, w storze Microsoftu, jak to woli. Gra pod tytułem Battleborn. Nie wiem, nie włączyłem tej gry, nie wiem, z czym to się je. Gramy na Xboxie One. Battleborn Open Beta. Dobra, przejdźmy, zobaczmy, o co tu chodzi. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest, nie słyszałem o tym tytule. Co nie znaczy, że jest mało znany, może go po prostu pominąłem, może nie mój typ gier. Jak widać, konto nam się już ładuje i zobaczymy, z czym to się je. Nie bierzcie pod uwagę też mojej opinii tej gry, bo mi się może nie podobać, wam może się bardzo podobać. Nie znaczy, że gra jest zła, a zobaczmy teraz, z czym to się je. Battleborn Digital Deluxe. Dobra, tu mam jakieś pierdółki, nie będziemy tego czytać, przejdziemy do gry. Versus Public, Story Public. To może być fajna opcja. Dobra, zobaczmy, jak zdążymy, przetestujemy sobie dwie. Bardzo ładnie wykonana postać, co już mi się podoba. Push through enemy lines, może być to. Już nam się ładują. 5 na 5 z tego, co widzę. Czyżby nikt nie grał? Nie mamy player found, player found. Dobra, nasza drużyna jest w komplecie. Teraz czekamy na przeciwnika. Gra powstała na silniku Unreala, jeśli to ma jakieś znaczenie dla kogoś. Your game will be ready soon. Fajnie. 25 sekund i startujemy. Będzie chyba bajecznie, a jak to się mówi? Animacja? Nie animacja. Bajkowo. Coś jak Borderlands. O kurde, jaki koks. 104 sekundy, to jeszcze mam czas na wybór postaci. Koksem nikt nie gra, bo chyba go łatwo trafić. A ten? Wersja Raidena z Tomb Raidera, taki ma kapelusz. Montana, zagramy koksem. Czy chcemy potwierdzić wybór postaci? Tak. Księżniczka, Cox i wygląda jak C3PO. 3CPO. Ze Star Warsa, ten robot złoty, ten po prawej, zobaczcie, nazywa się on. On się nazywa Marquis. A tam jest jeszcze postać z tyłu, Thorn, następna kobieta. O, i jeszcze jeden. Ale koks, jakie łapy ma, jakie ma kostki, nóżki. Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi.
Jak na razie menu, postacie fajnie zrobione. Battleborn. O kurde.
Incursion. Fight your way through waves of minions and defeat the enemy's sentries.
Jego łapa.
Escort minions to enemy sentries to strip away their shields and leave them vulnerable to attack.
30 klateczek raczej.
Destroy shard clusters to earn shards.
Recenzowałem też Dooma ostatnio i beta bardzo ładnie chodziła, minimum w 60 klatkach.
Use those shards to power tactical structures throughout the battlefield.
Tu mamy raczej 30.
Destroy the enemy's final sentry to achieve victory.
Gość ma łapę taką, że mi pół ekranu zasłania.
The match begins in 3, 2, 1.
Co my tu robimy tymi przyciskami LT?
Fight.
A LT rozgrzewamy broń.
Minion fabrication initialized.
No i dobra.
Get ready.
Nie wiem, o co chodzi.
A wave of minions has been deployed.
Back in a... Okay. Back in a jip, fellas.
Tak, to robimy przyciskiem w dół.
Damn it, there's nobody here to beat up.
Mogę wejść tu?
Let's bring home the W.
To jest co moje, tak? Dobra, lecimy. Co ja robię? Kozę z nosa wyciągnął i wyrzuca.
Doink.
Nie wiem. Ło. Pajączek. Dobra, szukajmy przeciwników. Tu jest jakiś robot.
Allied minions have been decimated. Escort them to their objective.
<laughs> Big mistake. Cut it out.
Dobra, udało się. Co za gra? Nie wiem, co mam powiedzieć. Gościu pompki robi. Dobra, zaczynamy od początku. Mamy level pierwszy, 300 armora chyba. Mogę to wziąć? Nie, chyba nie. Strasznie słaba jest płynność gry. Aczkolwiek zapomniałem, że to jest beta. Także to się raczej jeszcze zmieni.
Better hang it up, buddy.
Outcast thralls available for hire.
Bardzo fajna animacja zrobiona. Duża szczegółowość.
Got your inclement weather right here.
Przez to może dlatego płynność jest jaka jest.
Quit it!
Our enemies are attacking a mercenary camp.
You can call me Sir Muscles of Crits a lot.
Fajne teksty dla tych, co rozumieją.
Wow.
Enemies are attacking a mercenary camp.
No i dobra. Znowu zginęliśmy. Augment available, co to znaczy?
I totally died just now.
Aha. Chyba ulepszyliśmy postać delikatnie.
Our foes have moved on a Thrall mercenary camp.
Cold front's moving in.
Wow. Co to? Nie wiem, coś zabrałem. Nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle, aczkolwiek no ja nie jestem zwolennikiem tego typu gier.
Hostile Thrall mercenaries closing in.
Co nie znaczy, że jest zła, powtarzam.
Man, what the hell just hit me? Stop!
Bardzo fajne komediowe teksty. Wow, zdobyliśmy chyba fraga. Nie. Którym tu się sprawdza? Tak, jesteśmy na pierwszym miejscu. Bardzo fajnie, rzadko się zdarza.
Real chilly.
Real Chili. Co, tarczę włączył i zadowolony, tak?
Come on! Don't go easy on me! Cut it out!
O, chyba giniemy powoli. Tak. Mamy dwie asysty, mamy 3 śmierci, 2 kille, 2 fragi. I już nam się postać odradza. Bardzo fajna, kolorowa gierka. Dla ludzi, którzy lubią ten typ gier. Myślę, że może podejść ludziom, którzy lubią Borderlands. Mamy 25 minut do końca tej rundy. Ja się na pewno nie będę bawił tyle. Dobra, przejdźmy dalej. No. Spróbujmy zobaczyć drugi koniec tej planszy. Zobaczcie, tu już idą warioty. Jakiś koleś z mieczem.
Hired muscle at this location. We've engaged a Thrall mercenary camp.
Mam wrażenie, że to może być taki dosyć większy tytuł, który pominąłem, bo gra jest dopracowana. Zobaczcie, enemy friendly, czas. Gra jest dopracowana, tak jakby producent wiedział, co robi.
Thrall mercenary camp engaged.
Będę musiał coś przeczytać na temat tej gry. Co to jest? Dobra, gdzie ja weszłem? Dla mnie troszkę za dużo się dzieje tutaj.
Allies have engaged a Thrall mercenary camp.
I jop. Jaki fajny.
Allies are engaged with Thrall mercenaries.
Take out the healer!
Thrall mercenaries spotted on the battlefield.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No nie udało mi się dojść do końca planszy. Jak to wygląda? Dalej na pierwszym miejscu 2 kile, 5 śmierci.
Contract signed. Thrall mercenaries moving out.
Często giniemy. Dobra. Ja się wycofuję z tej gry. I zobaczmy ten drugi tryb, co był dostępny, czyli tryb kampanii, prawdopodobnie multiplayer. Może być dużo ciekawszy. Może być coś takiego jak Destiny, ale to tylko nie wiem, zgaduję. Zaraz zobaczymy. Story public, play through the story, właśnie. Zaraz zobaczymy. Active game found. Game you previously joined still active. Would you like to rejoin the game? Nie. Ja chcę po prostu. Aha, czyli tu musimy zaprosić kolegę jakiegoś. Automatically find other player to play Battleborn Story Mission. No czemu on mi nie chce znaleźć? Active game found. Game you previously. Nie chcę. Chcę od nowa zacząć grę. Zobaczymy teraz może jak wyjdziemy do głównego menu tła. Mam nadzieję, że się teraz rozłączyło. Tak, teraz się wpisujemy. Prawdopodobnie teraz nam się uda podłączyć. Zaraz zobaczymy. 12 minut już za nami. Story public. Aha. Czyli się nie zalogujemy. Dobra. Trudno. Command, character and loadout management. Zobaczmy, co tu jest.
Access the command menu to check out stats, manage the Battleborn at your disposal, or customize your gear. I imagine you'll be spending a lot of time So I spruced the joint up a bit.
Aha.
Really proud of how it turned out. Thanks, Nova. You're welcome, Battleborn. The Battleborn information page provides an at-a-glance overview.
Tu mamy Montana, nasza postać.
Access to command is prohibited until you reach the stats.
Career Marketplace. Zobaczmy Marketplace.
Despite the impending end of all things,
Aha. Zobaczcie, jak fajnie sobie gumę gość żuje. Jest ok, jest ok. Dla ludzi, co lubią takie typy gier, myślę Borderlands, może nawet Destiny. Bardzo fajna gra, bardzo fajnie zrobiona. Animacje, wiele postaci. Rozwałka fajna. Ja jestem na tak. Dzięki za obejrzenie, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja już będę testował wkrótce kolejną grę. Trzymajcie się, hej, pozdrawiam.